Trzecia odsłona naszej dyskusji, trzecie okrążenie. Pytanie o kampanię wyborczą, która, no, jak się wydaje, jest, będzie zogniskowana, bo jeszcze oficjalnie nie wystartowała, bo pani marszałek Sejmu Elżbieta Witek wciąż nie podała terminu wyborów. Będzie zogniskowana wokół kandydatów partyjnych, bo mamy i prezydenta Andrzeja Dudę, i Roberta Biedronia, i Małgorzatę Kidawę-Błońską, i Władysława Kosiniaka-Kamysza, i Krzysztofa Bosaka, ale mamy też, no przynajmniej na razie w formie deklaracji, zobaczymy jak będzie z podpisami, Szymona Hołownię, kandydata obywatelskiego, który, jak się wydaje, którego działalność, którego poglądy sprawią, że tematem kampanii, przynajmniej jednym z tematów kampanii, będą też relacje państwo-Kościół. No i wielu katolików, wielu także naszych czytelników, widzów pytało, czy Hołownia w swoich wystąpieniach Kościół atakuje, więc my no, zapytamy o to, prezentując jedną z wypowiedzi pana Szymona. Posłuchajmy, jak on widzi swoją prezydenturę, także w kontekście tych relacji Kościoła i państwa.
Uważam, że to nie jest rola i funkcja prezydenta, żeby uczestniczyć w choćby w, nie wiem, Eucharystii na początek sprawowania urzędu, co u nas ma miejsce, przemawiać z wałów Jasnej Góry na różnego typu pielgrzymkach albo innych obchodach.
Czyli nie poszedłbyś na pielgrzymkę na Jasną Górę?
Jako prezydent nie. Znaczy sam pewnie przejeżdżając, tak jak to wielokrotnie robię, wstąpiłbym na chwilę modlitwy, bo, bo, bo jestem katolikiem i to się nie zmieni. Natomiast Rzeczpospolita jest państwem świeckim.
No właśnie, tak, tak widzi swoją prezydenturę w tym kontekście Szymon Hołownia. Ostatnio było też sporo zamieszania wokół e, no, takiego zgrzytu, jakiego doszło w jednym z kościołów w Warszawie, gdzie Hołowni e, próbowano odmówić Komunii Świętej, później e, Kuria Warszawska przeprosiła samego zainteresowanego za ten zgrzyt, ale jak się wydaje, te pytania o relacje państwa i Kościoła będą wracać. Czy rzeczywiście będą wracać? Pani poseł, e, Władysław Kosiniak-Kamysz też zadeklarowany katolik, zresztą nieraz widziałem go w kościele przy na, na Czerniakowie. Jak to wyglądałoby z jego perspektywy po ewentualnych wygranych wyborach?
Znaczy ja myślę, że żaden urząd w państwie nie powinien odbierać człowiekowi możliwości um, praktyk religijnych, możliwości, um, nie wiem, mówienia o swojej wierze, przekonaniach i, i to wręcz przeciwnie, to by była jakaś dyskryminacja, więc oczywiście, tak jak pan słusznie zauważył, Władysław Kosiniak-Kamysz jest katolikiem, przywiązany do wartości katolickich, tradycyjnych, co z drugiej strony nie odmawia i wręcz wartości katolickie, wartości chrześcijańskie to są te wartości, które mówią o tolerancji, które mówią o zrozumieniu dla innych religii, o szacunku dla innych religii. Bardzo, jeżeli ktoś naprawdę jest katolikiem z przekonania, zna doktryny religijnej, ale przede wszystkim kieruje się wiarą chrześcijańską. Tak naprawdę rozumie to, o czym ja mówię, więc
Ja myślę, że po poglądów to nikt nie będzie sprawdzał czy weryfikował.
ja, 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 znaczy,
Chodzi mi bardziej o to, czy jako prezydent na przykład uczestniczyłby w takich uroczystościach okołopaństwowych, tak? Gdzie mamy mszę świętą na inaugurację prezydentury, kiedy mamy dożynki, gdzie prezydent pojawia się na Jasnej Górze, kiedy mamy spotkania z choćby środowiskiem Radia Maryja. Były te zgrzyty i pytania o to, gdzie jest ta granica, której urzędnik państwowy nie powinien przekraczać.
a dla, znaczy ja nie rozumiem, dlaczego nie miałby uczestniczyć, skoro jest katolikiem, jemu to nie przeszkadza. Po pierwsze, po drugie, duża część Polaków, zdecydowana większość część Polaków jest katolikami, też im to nie przeszkadza, to dlaczego miałby, nie miałby możliwości uczestniczenia? Ja nie chcę się wypowiadać za Władysława Kosiniaka-Kamysza, ale myślę, że nie byłoby to z tego powodu żadnego problemu, jak i też wprost rozumieniu, że Polska jest państwem świeckim rzeczywiście, jako państwo, organizacja. Zresztą mamy odróżnienie Kościoła od państwa w, i w naszej konstytucji. Przecież konkordat jest tą umową, bo gdyby tak, to konkordat nie byłby potrzebny, tak? Gdyby, gdyby było jedno i to samo i państwo wyznaniowe, tak? No to, to już mamy umowę. Więc ja nie uważam, że to jest jakaśkolwiek sprzeczność i, i, i że to jest rzecz, która, której prezydentowi, nie wiem, nie wypada, nie przystoi. Oczywiście czasem można się dopatrywać jakichś takich granic, że na przykład hierarchowie kościelni, tak? To, to o tym mówimy. Nie mówimy o kościele, bo kościół to też ja i kościół to cała masa ludzi, tylko hierarchowie kościelni popełniają błędy i bardzo często się tak zdarza. Może nie za często, ale zdarza się, że ingerują w życie polityczne i jakby starają się być interpretatorami albo też mówić wiernym w kościołach o jakikolwiek ustronnictwie czy poglądach politycznych. I to jest naganne, i to jest naganne.
Kiedy rozmawiałem z prezesem Kosiniakiem dla tygodnika Sieci, to on powołał się na cytat z Witosa, że w sprawach moralności będę słuchał nawet drobnego wikarego, ale w sprawach polityki nawet kardynał nie będzie dyktował, jak mam żyć.
No tak, no właśnie dlatego mówię i to jest dla moim zdaniem nienaganne i myślę, że tutaj właśnie o tym mówił Władysław Kosiniak-Kamysz, że on w taki sposób do, do, do polityki, do tego swojego urzędu podchodzić nie będzie, tak? Jako człowiek ma do tego pełne prawo, jako reprezentant dużej części Polaków, którzy również praktykują czy są katolikami, też ma do tego prawo, bo jest przez nich wybrany. Natomiast oczywiście hierarchowie kościelni nie mają prawa narzucać żadnemu państwowemu urzędowi sposobu sprawowania władzy.
Ugrupowania lewicowe, panie pośle, zwracam się do Macieja Gduli, stawiają mi tę sprawę dość mocno, dość wyraźnie, podkreślając, że ten związek między państwem a Kościołem jest dzisiaj zbyt duży i zbyt ścisły. Jak to wygląda z waszej perspektywy?
No, my od dawna w zasadzie mówimy, że Kościół zagarnął dla siebie zbyt dużą część życia społecznego, ale także publicznych środków. Dlatego na przykład mówimy o konieczności zlikwidowania funduszu kościelnego. Domagamy się jednak rozdzielenia Kościoła i państwa w tym sensie, że na przykład też religia czy nauczanie religii nie byłoby umieszczone w szkołach publicznych, ale odbywałoby się poza, poza publicznym systemem. A Szymon Hołownia ma pewien kłopot, bo z jednej strony chce sięgnąć do po elektorat, który także często właśnie domaga się rozdziału Kościoła od państwa, ale jednocześnie ma poglądy, które są w zasadzie poglądami Kościoła, no co tu dużo mówić, w kluczowych kwestiach, jeżeli chodzi o, o kwestię na, na przykład aborcji. Jeszcze przed wyborami mówił o tym, że jest zwolennikiem zakazu aborcji tak zwanej eugenicznej, tak, czy tej, która jest związana z wadami płodu. Teraz się z tego wycofał, bo wie, że to dla części elektoratu jest trudne do zaakceptowania. Patrząc na te jego ruchy, no, wątpię, czy wykorzysta to, co jest jego największym atutem, znaczy taką świeżość i autentyczność. No bo jeżeli ktoś od początku zaczyna zmieniać poglądy, od początku zaczyna, ja, ja tak na to patrzę trochę, trochę z zewnątrz, i, i działa tak trochę, żeby się dopasować do, do publiczności, żeby jak najwięcej ludzi przekonać przez takie lawirowanie, no to nie będzie na pewno tym czarnym koniem wyborów, tak kimś, kto właśnie wchodzi z zewnątrz ze świeżymi ideami. Ja mam takie wrażenie, że słuchając Hołowni, że on mówi, że w, na przykład większość ustaw będzie kierował do, z powrotem do parlamentu z wetem. To znaczy, że jest kandydatem, który zapowiada jakąś zmianę i jednocześnie mówi o tym, że będzie wykonywał ruchy, które w każdą zmianę zablokują, bo wiadomo, że będzie zbyt mało głosów naj, najprawdopodobniej w parlamencie, w tym parlamencie, a na razie nie będzie bardzo długo innego prawdopodobnie, do zakwestionowania weta, czyli w ogóle nie będzie żadnych zmian.
Do zakwestionowania weta, tak.
Tak?
Ale może to byłaby szansa na jakiś pozapartyjny kompromis w, w konkretnych sprawach ważnych dla państwa. No i taka też no, trochę siłą, ale oczywiście zmuszenie do, do, do rozmów między klubami parlamentarnymi.
No nie, ale to, to nie będzie rozmów, bo on nie ma żadnych nowych propozycji. Znaczy, to jest tylko z, zaklajstrowanie, zamrożenie tego, tego stanu, z którym mamy do czynienia. W ważnych kwestiach, w kwestiach relacji właśnie państwo-kościół, w kwestiach praw kobiet, w kwestiach związków partnerskich. No nie wiem, ty, jeżeli kandydat ma, ma nieść zmianę, no to musi ją też nieść swoimi poglądami. Dla, dla mnie to jest tak, że Szymon Hołownia ma bardzo nowoczesny wizerunek, a za tym nowoczesnym wizerunkiem są takie bardziej, bardzo tradycyjne poglądy i w zasadzie takie przekonanie, że, że wizerunek wystar- że prezydent to jest tylko wizerunek, a nie, nie jakaś esencja, nie jakiś, jakiś rdzeń, jakiś pomysł moralny na, na to, jak, jak Polską kierować, jak, jak budować relacje między też różnymi stronami politycznego sporu.
A panie pośle, w Prawie i Sprawiedliwości nie obawiacie się trochę, że Hołownia, jego kampania to będzie taki trochę PiS light, konserwatyzm w wersji bardziej przyswajalnej, bardziej e, dobrej wizerunkowo, może nawet bardziej efektownej. No ale za, tak jak pan poseł Gdula powiedział, za tym wizerunkowym zmianom będą dalej szły poglądy konserwatywne, choćby w kwestiach światopoglądowych.
Kościół to my, wspólnota wiernych, miliony wiernych w Polsce. Wśród nich są również ci, którzy w wyborach głosują na lewicę, na prawicę, na centrum. Więc nie ma co się bać Kościoła, panie pośle, tym bardziej, że Kościół mówi nie zabijaj, głodnego nakarm, biednego przyodziej i tak dalej. Ja więc myślę, że to są te działania, które popiera lewica. Natomiast jeżeli chodzi o pana Hołownię, to po prostu pan Hołownia myślał, że ogłaszając swój start w wyborach prezydenckich, spotka się z pewną euforią odbioru Polaków. Tak się nie dzieje. I zaczyna się, tak, zaczyna się takie szamotanie od ściany do ściany w jego wykonaniu. A to obwieści, że Kościół niedługo się rozsypie katolicki, bo jest propisowski. E, lub też e, będzie tak, że na sądzie ostatecznym pan Hołownia stanie twarzą w twarz z tymi świnkami, kurami, krowami, które zjadał. To pokazuje śmieszność e, z jego strony. Natomiast jaki on będzie po wyborach, będzie dalej Szymonem Hołownią, bo prezydentem nie będzie, co do tego jestem przekonany, z tego względu, że nie pozyska na tyle z elektoratu, żeby go poparł. Puszczanie oka, czy to do lewicy w kwestiach chociażby aborcji, czy też w stronę prawicy, do tego, że będzie konserwatywny, myślę, że przekonają być może pięć procent wyborców i to jest wszystko. Natomiast pan Szymon Hołownia, tak mam wrażenie, może nieświadomie, ale wchodzi w taką, w taki, w taką sferę jakby fałszywego proroctwa. O tym przestrzegał święty Mateusz Ewangelista, tak na marginesie nie tylko, bo sam Jezus o tym mówił. Strzeże się fałszywych proroków. Więc myślę, że jeżeli chce być politykiem z krwi i kości, to powinien odłożyć te proroctwa swoje dotyczące roli Kościoła, Kościół skłócać. Myślę, że dzisiaj wielu proboszczów, którzy zapraszali pana Hołownię na różnego rodzaju odczyty i, i, i spotkania, e, wstydzi się tego.
A może, szanowni państwo, jest trochę tak, stanę w roli Szymona Hołowni, którego w tym studiu nie ma, że wy jako układ partyjny po prostu obawiacie się kogoś z zewnątrz, że nie będzie to prezydent ani Lewicy, ani Prawicy, ani P S L-u, ani Platformy, że trochę wprowadzi nowej agendy tematycznej, resetu, nowego spojrzenia. Może to jest po prostu obrona układu. Przepraszam, że się trochę uśmiechnę z tym układem, no ale stworzycie układ partyjny w Sejmie bez pejoratywnego znaczenia tego słowa.
Ja akurat, ja, ja powiem, może tutaj nie pasuje w ten układ, ponieważ nigdy nie byłam, nie jestem i nie wiem, czy kiedykolwiek będę członkiem jakiejkolwiek partii politycznej. Cały czas jestem, Kosiniak-Kamysz nie jest kandydatem P S L u, ale jest kandydatem Koalicji Polskiej, w której wchodzą różne ugrupowania. My w końcu, ostatnim tygodniu w Krakowie podpisaliśmy szeroką platformę, gdzie weszło dwanaście organizacji pozarządowych, w tym sześć organizacji przedsiębiorców do Porozumienia Koalicji Polskiej, więc jest to szeroki kandydat niepartyjny. Oczywiście wywodzi się i jest szefem Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale jakby pokazuje, że właśnie nie kandydat, nie, który nie będzie tylko i wyłącznie kandydatem jednej partii, ale będzie tworzył przestrzeń, porozumienie i płaszczyznę do dialogu pomiędzy różnymi stronami.
które mają różne zdanie na różne rzeczy i będzie starał się rozwiązywać konstruktywnie problemy, ale wracając do tego rozdwojenia, nie bardzo rozumiem, bo tak jakby no prezydent człowiek, no człowiek, prezydent jest również człowiekiem i teraz każdy pewnie z wyborców, jeśli się dyskutuje o Kościele, o, o tym, jakim jest kto człowiekiem, jeżeli ktoś ma to w, w głowie, no to nie wiem, część ludzi będzie chciała wybrać na prezydenta człowieka, który wychowany został w pewnych wartościach. Ja osobiście uważam, że wartości chrześcijańskie nie mają wychowania w wartościach chrześcijańskich i w tym, o tym, czym pan poseł mówił, czyli miłości bliźniego i, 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 i miłości Boga są czymś złym w wychowaniu człowieka, ale jednocześnie potrafią dać takie umiejętności człowiekowi, który potrafi rozróżnić i dobro, i zło, i potrafi również wyjść poza.
Został nam czas dosłownie na dwa zdania puenty. Maciej Gdula, Nowa Lewica, jako debiutujący w naszym studiu.
Mhm. Ja przyznam, że ja nie lekceważę Szymona Hołowni. Uważam, że zawsze w każdych wyborach ktoś, kto wchodzi tak właśnie z marginesu, z boku, spoza układu, jest, jest ciekawym i kimś, kto, ciekawą osobą, kimś, kto może zmienić kształt kampanii, ale jestem zawiedziony właśnie tym, że on nie robi czegoś, co byłoby zaskoczeniem, tylko bardzo zachowawczo porusza się po scenie politycznej.
Może jeszcze przyjdzie na to czas, bo kampania przed nami. Dziękuję pięknie za dzisiaj. Agnieszka Ścigaj, Kukiz piętnaście, Maciej Gdula, Nowa Lewica, Jan
Dobrego dnia.
Dziękuję uprzejmie.
Mosiński, Prawo i Sprawiedliwość, Marcin Fijołek, Telewizja w Polsce kropka p l.
Dobrego dnia.
Za moment kolejne, nie mniej ciekawe, gorące pytanie naszej stacji. Zostańcie Państwo z nami. Do zobaczenia.